To, co zaraz usłyszysz, może całkowicie odmienić twoje spojrzenie na nadchodzące wydarzenia. Aniołowie właśnie teraz przekazują ci pilne ostrzeżenie. Ten mężczyzna, którego spotkasz lub już spotkałaś, zmieni twoje życie na zawsze. Nie jest to zwykła relacja, ani przypadkowe spotkanie. Wszechświat działa z niezwykłą precyzją, a anioły są teraz przy tobie, by przygotować cię na coś wielkiego, co już zmierza w twoją stronę. Kochana, nie możesz zignorować tego znaku. Ten mężczyzna nie pojawi się, aby cię zranić, lecz aby popchnąć cię na ścieżkę, o której do tej pory nawet nie miałaś odwagi marzyć. Zanim opowiem ci więcej o tym niezwykłym spotkaniu, pamiętaj. Na końcu tego przesłania znajdziesz zaproszenie do naszego kręgu kobiet na Telegramie. Link jest w opisie. Dołącz, kochana, bo codziennie czekają tam na ciebie słowa otuchy i wsparcia. Aniołowie pokazują mi wyraźnie. Ten mężczyzna wniesie do twojego życia zmianę, której teraz jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Może to być miłość, może wielka lekcja, a może impuls do głębokiego przebudzenia. Nie próbuj zrozumieć tego intelektualnie. To spotkanie wydarzy się na poziomie duszy, tam gdzie nie dociera logika, lecz działa jedynie intuicja i głębokie, wewnętrzne przeczucie. Ten mężczyzna może pojawić się niespodziewanie, w najmniej oczekiwanym momencie. Aniołowie proszą, bądź czujna, bo życie nie zawsze daje drugą szansę na rozpoznanie tak ważnego znaku. Twoje serce już przygotowuje się na to spotkanie. Nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłaś, już teraz dokonują się w tobie zmiany, które umożliwią ci przyjęcie tej relacji z otwartością i mądrością. Aniołowie mówią, to spotkanie będzie katalizatorem, czymś, co przyspieszy twój rozwój, pomoże ci odkryć nowe pragnienia i zrozumieć siebie na głębszym poziomie niż kiedykolwiek wcześniej. Może ten mężczyzna nie będzie dokładnie taki, jakiego się spodziewasz. Aniołowie przypominają, przeznaczenie rzadko przybiera formę, którą sobie wyobrażamy. Zawsze jednak jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. To spotkanie może cię zaskoczyć, wytrącić z równowagi, a nawet przestraszyć swoją intensywnością. Ale aniołowie szepczą, nie uciekaj. To jest dar, który został ci dany przez same niebiosa. Ten mężczyzna ma do odegrania ważną rolę w twoim życiu. Może będzie twoim nauczycielem, może miłością życia, a może przyjacielem, który pomoże ci przejść przez trudny okres i odnaleźć własną siłę. Aniołowie pokazują mi, że to spotkanie będzie jak zwierciadło. Odbije twoje największe lęki, ale i największe pragnienia.
Pomoże ci zobaczyć siebie taką, jaką naprawdę jesteś i jaką zawsze miałaś się stać. Nie bój się zmian, które to spotkanie przyniesie. Aniołowie zapewniają, jesteś gotowa, nawet jeśli teraz czujesz niepewność lub wątpliwości. Wszystko, co się wydarzy, będzie dla twojego najwyższego dobra. Zastanów się, czy nie zauważasz już wokół siebie pewnych znaków? Powtarzające się sytuacje, sny, przypadkowe rozmowy, to wszystko mogą być sygnały, że ten mężczyzna jest już blisko. Aniołowie proszą, nie ignoruj intuicji. Twoje serce wie więcej niż podpowiada ci rozum. Wsłuchaj się w swoje wewnętrzne głosy, bo to one poprowadzą cię prosto do tego spotkania. To spotkanie może oznaczać koniec pewnego etapu twojego życia i początek nowego. Aniołowie mówią, nie bój się pożegnań, bo za nimi zawsze kryją się nowe możliwości i nowe przestrzenie dla twojego rozwoju. Pamiętaj, że wszechświat nie popełnia błędów. Jeśli ten mężczyzna pojawi się na twojej drodze, to dlatego, że jest to zapisane w planie twojej duszy i ma głęboki sens, nawet jeśli nie od razu go zrozumiesz. Aniołowie mówią, nie musisz wiedzieć wszystkiego już teraz. Wystarczy, że zaufasz, że pozwolisz życiu prowadzić cię tam, gdzie czeka na ciebie to spotkanie. Z tą osobą, z sobą samą, z własnym przeznaczeniem. Zostań jeszcze ze mną, bo aniołowie mają dla ciebie ostatnie, najważniejsze słowa tego przesłania. Słowa, które pomogą ci otworzyć się na to spotkanie i przyjąć zmiany, które wniesie do twojego życia z odwagą i miłością. Aniołowie pokazują mi teraz, jak ogromne znaczenie ma twoje nastawienie w obliczu tego spotkania. To nie będzie zwykła znajomość, którą można potraktować obojętnie. To będzie moment, który odmieni twoje serce, twoje myśli i twoją przyszłość. Być może już teraz czujesz pewien niepokój, jakby coś w twoim życiu miało się zmienić i masz rację. Aniołowie szepczą, to nie jest przypadkowe odczucie, lecz zapowiedź tego, co nadchodzi szybciej niż myślisz. Ten mężczyzna może być odpowiedzią na twoje modlitwy, ale niekoniecznie w takiej formie, jakiej się spodziewałaś. Czasami anioły przysyłają nam ludzi nie po to, by nas uszczęśliwili, ale po to, by nas obudzili do życia. Twoja dusza już rozpoznaje tę energię, choć jeszcze nie umiesz jej nazwać. Aniołowie proszą, bądź obecna, uważna i otwarta, bo to spotkanie może wydarzyć się w najmniej oczekiwanym momencie, w najbardziej codziennym miejscu.
Ten mężczyzna przyniesie ci nie tylko emocje, ale i wybory. Aniołowie mówią, będziesz musiała zdecydować, czy podążysz za tym, co znane i bezpieczne, czy odważysz się wejść na drogę, która choć niepewna, prowadzi do spełnienia. Możesz mieć wątpliwości, możesz próbować się wycofać, ale aniołowie zapewniają. To, co ma się wydarzyć, wydarzy się bez względu na twój opór. Dlatego lepiej przyjąć to z otwartym sercem i zaufać procesowi. Zastanów się, czy jesteś gotowa pozwolić, by ktoś zmienił twoje życie? Czy jesteś gotowa pozwolić, by ktoś zobaczył cię prawdziwą? Bez masek, bez obronnych murów. Aniołowie szepczą, właśnie na to czekałaś. Zostań jeszcze ze mną, bo już za chwilę aniołowie przekażą ci ostatnie słowa tego przesłania, słowa, które pomogą ci przygotować się na to spotkanie i przyjąć z odwagą wszystko, co przyniesie ze sobą ten mężczyzna. Aniołowie pokazują mi teraz, że to spotkanie będzie nie tylko emocjonalnym wyzwaniem, ale również duchowym przebudzeniem. Ta osoba wniesie do twojego życia światło, które rozproszy mrok w miejscach, gdzie być może już dawno przestałaś zaglądać. To będzie ktoś, kto zmusi cię do zadania sobie ważnych pytań. Kim jesteś, czego pragniesz i na co naprawdę zasługujesz? Aniołowie szepczą. Nie bój się tych pytań, bo odpowiedzi, które znajdziesz, poprowadzą cię ku spełnieniu. Możesz poczuć, że nagle cały twój świat się przewraca, ale właśnie to jest potrzebne, by zbudować coś nowego i prawdziwego. Aniołowie przypominają, każda zmiana, choć trudna, jest krokiem do lepszej wersji siebie. Ten mężczyzna nie pojawi się przypadkowo. To spotkanie zostało zaplanowane przez twoją duszę dawno temu, jeszcze zanim pojawiłaś się w tym świecie. Aniołowie mówią, twoje serce już od dawna czekało na ten moment. Nie musisz się bać tego, co przyniesie przyszłość. Aniołowie są przy tobie, otaczają cię opieką i prowadzą przez każdy krok, jaki postawisz na tej nowej drodze. Jesteś gotowa, nawet jeśli jeszcze tego nie czujesz. Zostań jeszcze ze mną, bo już za chwilę aniołowie przekażą ci ostatnie słowa tego przesłania. Słowa, które pomogą ci otworzyć się na to spotkanie z pełnym zaufaniem i wiarą, że wszystko dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Aniołowie proszą mnie teraz, abym przekazała ci jedno. Zaufaj temu spotkaniu i zmianom, które wniesie do twojego życia. Ten mężczyzna pojawi się nie po to, by cię zranić, ale by pomóc ci wzrosnąć, pokochać siebie jeszcze mocniej i zrozumieć, kim naprawdę jesteś.
Jeżeli poczułaś, że to przesłanie było skierowane właśnie do ciebie, potwierdź jego przyjęcie, wysyłając cyfrę pięćset pięćdziesiąt pięć. To znak dla aniołów, że jesteś gotowa przyjąć ten dar i otworzyć się na to, co dla ciebie przygotowali. Z całego serca zapraszam cię do subskrypcji tego kanału, abyś nie przegapiła kolejnych przesłań od aniołów, które mogą pojawić się dokładnie wtedy, gdy będą ci najbardziej potrzebne. Dołącz również do naszego zamkniętego kręgu kobiet na Telegramie, gdzie codziennie dzielimy się nowymi przesłaniami, inspiracją i wsparciem. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Czekamy tam na ciebie, kochana. Pamiętaj, aby być czujna i otwarta na kolejne przesłania aniołów, które już wkrótce pojawią się na tym kanale. Każde z nich może być kolejnym krokiem ku twojemu spełnieniu i miłości, na którą zasługujesz. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj i wysłuchałaś tego przesłania z taką uważnością i otwartością. Twoja odwaga, by słuchać głosu aniołów, świadczy o sile i pięknie twojej duszy. Idź teraz w świat z nadzieją i ufnością, bo aniołowie są zawsze przy tobie, prowadzą cię, wspierają i otaczają miłością. To spotkanie już jest na twojej drodze, a twoja nowa historia właśnie się zaczyna.